Za nami kolejna runda młodzieżowych indywidualnych mistrzostw Pomorza na żużlu w toruńskiej Motoarenie. Zwyciężył Paweł Przedpełski z KS Get Well Toruń. Zawody były przerywane przez opady deszczu, jednak w toruńskim klubie teraz wszyscy borykają się z większym problemem. Od kilku dni mówi się o zmianach, do jakich miało dojść w toruńskim zespole po kompromitującej porażce Aniołów ze Stalą Gorzów. Po wysoko przegranym meczu wyjazdowym ze Stalą Gorzów właściciel toruńskiego klubu Przemysław Termiński nie ukrywał niezadowolenia z postawy swoich zawodników. Zapowiedział, że w klubie przeprowadzone zostaną zmiany, by bardziej zmobilizować żużlowców. Nie wykluczył nawet odsunięcia od składu Martina Vaculika.
Mieliśmy kilka rozmów, przemyśleliśmy, myślę, wszyscy to, co się stało w Gorzowie. Mam nadzieję, że wszyscy wnioski wyciągnęli po tej porażce, po tej klęsce w zasadzie i patrzymy do przodu, patrzymy przed siebie.
Podobne zdanie w tej sprawie ma także trener drużyny Robert Kościecha. Rewolucji ani znaczących zmian w składzie na razie nie będzie.
Porozmawialiśmy sobie między sobą, żadnych rewolucji nie będzie. Wiadomo, że nieraz tak bywa i musimy to przełknąć, tą gorycz porażki. Sami nie mogliśmy z tym sobie poradzić, ale no, trzeba po prostu pracować i robić wszystko, żeby na koniec roku być w lepszych humorach.
Takie rozterki dopiero przed juniorami, którzy walczyli na Motoarenie. W Mistrzostwach Pomorza najlepiej spisał się zawodnik miejscowego klubu sportowego Get Well, Paweł Przedpełski, który zgromadził 15 punktów. Zaraz po nim z 13 punktami na koncie byli Oskar Eitner-Gollob z bydgoskiej Polonii i Mike Trzęsiok.